Cześć, nazywam się Andrzej Końko i to jest podcast o dawnym, a jednocześnie wiecznie młodym mieście. Mieście, które czaruje, inspiruje i zachwyca. Zapraszam Państwa do Lwowa. Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam serdecznie na projekcie Lwów dzisiaj i dziś zapraszam do kontynuowania rozmowy z głównym reżyserem Teatru Polskiego Ludowego we Lwowie, jego motorem i można powiedzieć ojcem, Zbigniewem Chrzanowskim. W tym roku Polski Teatr Ludowy we Lwowie obchodzi sześćdziesiątą piątą rocznicę swojej działalności. Skończyliśmy naszą poprzednią rozmowę z panem Zbigniewem Chrzanowskim na historii, na momencie historycznym. Rozmawialiśmy o Piotrze Hausvaterze, założycielu Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie. Był polonistą, skrzypkiem i wielkim miłośnikiem polskiej literatury i teatru. Ostatni spoczynek znalazł na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie.
Niedaleko mogiły Piotra Hausvatera jest pochowany jedno z naj, jest pochowana jedna z najwybitniejszych postaci sceny teatralnej lwowskiej, ale dziewiętnastowiecznej. Myślę tutaj o nagro- miejscu pochówku Jana Nepomucena Kamińskiego, który faktycznie w dziewiętnastym wieku stworzył podwaliny polskiego teatru tutaj we Lwowie. Jego właściwie nazywają lwowskim Bogusławskim, ale naprawdę Jan Nepomucen Kamiński był postacią legendarną, bo to nie tylko aktor, reżyser, ale również dramatopisarz, literat, historyk. Więc powiedziałbym, te dwa miejsca są bardzo ważne osobiście dla mnie. My przy pomocy Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Polski uratowaliśmy nagrobek Jana Nepomucena Kamińskiego, przywróciliśmy medalion, który został po prostu wydarty z, z tego nagrobka i w tej chwili prezentuje się, powiedziałbym, dostojnie. To bardzo, bardzo ważna postać i o właśnie o Janie Nepomucenie Kamińskim opowiadał mi Piotr Hausvater, o jego roli, o tym wszystkim w jakimś stopniu przybliżył mi bardzo tę historię. Mówię już nie tylko, nie tylko opowiadając już o Teatrze Polskim dwudziestego wieku, w którym bezpośrednio jakby uczestniczył, ale również właśnie o historycznych wydarzeniach w zaborze austriackim, prawda? Więc późniejsze, późniejszy ten powiedziałbym, taki historyczny, historyczny wybuch kulturalny jakby w dziewiętnastym wieku, otwarcie tej sceny, którą i tego budynku, który wybudował hrabia Skarbek, ale niestety Jan Nepomucen Kamiński już do tego budynku nie wszedł.
Nie dożył. Nie wszedł. Pan trzyma w rękach książkę Janusza Wasylkowskiego Teatr z ulicy Kopernika. Jest poświęcona teatrowi Polskiemu Ludowemu.
Tak, to jest bardzo, bardzo ważna pozycja i jestem bardzo szczęśliwy, że myśmy się doczekali czegoś takiego. Janusz Wasylkowski, lwowianin oczywiście, ale prawdopodobnie tuż po wojnie wyjechał z rodziną i mieszkał w Warszawie, ale jako dziennikarz i jako autor, dlatego że jest autorem również różnych pozycji teatralnych i krytyk, postanowił, postanowił zebrać wszystkie informacje, które się o teatrze ukazywały w prasie, czy gdzieś zebrać i jednak ją z, z, powiedzieć, zakomponować w, te, w tego rodzaju książce, która się nazywa Teatr z ulicy Kopernika, bardzo piękna nazwa, ale Janusz Wasylkowski, Janusz Wasylkowski nie udałoby mu się tego zrobić, gdyby jeden z naszych aktorów, w tej chwili najstarszy, nasz aktor Janusz Tyson, skrupulatnie w ciągu lat nie zbierał różne skrawki, informacje, fotografie i tak dalej. I później oni z Januszem Wasylkowskim zebrali ten materiał i Januszowi udało się w Warszawie znaleźć, powiedziałbym, i środki, i ludzi przyjaznych, żeby tę książkę wydać i opublikować. To myślę, że to jest ważny bardzo dla zespołu dokument, no i ważny dla tych, którzy kiedyś w przyszłości może będą się chcieli jeszcze <laughs> albo kontynuować, albo zainteresować się historią naszego teatru.
Kontynuować.
Także i doczekaliśmy się takiej publikacji. Janusz Wasylkowski niestety planował kontynuację tego, bo skończył gdzieś na latach dziewięćdziesiątych, ale myślę, że nasza jubileuszowa publikacja jest w jakimś stopniu próbą uzupełnienia, uzupełnienia tej, tych informacji o, o nas, o naszym teatrze. No poza tym bardzo duża, duża pozycja, powiedziałbym, zdjęć, jakby cała seria zdjęć, na których są utrwalone fragmenty naszych przedstawień. Doczekaliśmy się Również bardzo pięknego filmu, który właściwie autorem pomysłu i tego filmu jest znakomita postać, powiedziałbym, dla nas, dla Lwowa, tutaj myślę już niestety nieżyjący świętej pamięci Jerzy Janicki, lwowianin, za, po prostu człowiek z jednej strony wielki miłośnik, ale z drugiej strony profesjonalnie posiadający wszystkie klucze, powiedziałbym, do tego, żeby to zebrać, bo to litera, literat, scenarzysta, dziennikarz, podróżnik. Gdy poznał nasz teatr, kiedy podczas jakiegoś powrotu tutaj do Lwowa, powiedział tego, tego, po prostu zakochał się w naszym teatrze, myśmy się zakochali w nim i on postanowił taki film zrealizować, nazywa się Teatr Wielki, Teatr Mały. Jest ten film, on często pojawia się na różnych portalach telewizyjnych. Też mamy taki filmowy dorobek.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego.
Gratuluję, a chciałem jeszcze, panie reżyserze, zapytać o papieża Jana Pawła drugiego tu do Lwowa w dwa tysiące pierwszym roku.
Więc może zacznijmy od tego, od początku, o tych kontaktach. Więc tak się złożyło, że ten teatr, który funkcjonował na ulicy Kopernika, zdobył sobie publiczność, to znaczy nie był enklawą tylko polską. To, co proponowaliśmy widzowi, zainteresowało i Ukraińców, i Żydów, i Rosjan. Przychodzili do nas na nasze przedstawienia. Z, z, jakby zyskaliśmy, zyskaliśmy sympatię inteligencji ukraińskiej, twórców. Myślę, myślę o, o, o poetach, myślę o z, ludziach teatru, o aktorach, którzy do nas przychodzili. No a wspomniana już moja znajomość z Mirosławem Skorykiem, z którym znaliśmy się o wiele, o wiele dawniej. Jeszcze pamiętam Mirosława jako studenta Akademii Muzycznej we Lwowie, który e, przychodził i brał udział w audycjach telewizyjnych, bo ja pracowałem w telewizji lwowskiej w dziale muzycznym, więc siłą faktu tam, tam się właśnie poznaliśmy. Nigdy nie myślałem o tym, że e, połączy nas jakieś wspólne dzieło i kiedy Wystartował taki projekt, żeby z okazji wizyty Ojca Świętego na Ukrainie, żeby Mirosław napisał operę, a później jak grom z jasnego nieba ja otrzymałem propozycję, żebym był reżyserem tego dzieła, więc to nas kolejny raz jakby połączyło i już musieliśmy wspólnie działać z tym, tylko że troszeczkę, troszeczkę osobno powiedziałbym, dlatego że Mirosław pisał muzykę w Stanach Zjednoczonych, ja z kolei fantazjowałem na temat tego przyszłego, przyszłego przedstawienia, e, oczywiście na podstawie literackiej, bo jakby u podnóża tego libretta jest poemat Iwana Franki Mojżesz. E, Więc ja swoje fantazjowałem, a żeby uzupełnić swoje fantazje i jeszcze zgłębić pewne, pewne rzeczy, wyjechałem, wyjechałem w podróż do Egiptu i do Izraela. No, chciałem zobaczyć tamte klimaty, barwy, żeby później ze swoim scenografem się podzielić, jakie kolory powinny dominować. To wszystko jest bardzo ważne, prawda? No i później spotkaliśmy się kiedyś na wspólnym, powiedziałbym już, mniej więcej wiem, gdzie utknęliśmy. Kiedy spotkaliśmy się, w, kiedy można było usłyszeć już to muzykę, którą skomponował Mirosław Skoryk, to wyglądało w ten sposób, że niestety kompozytor usiadł do instrumentu, rozłożył nuty i sam właściwie zagrał i zaśpiewał <laughs> całą operę, no, bo nikt inny tego nie mógł zrobić, prawda? I, a ja przed tym, przed tym spotkaniem i właściwie zanim się zaczęły te pierwsze dźwięki tego, tak wzdychałem, myślałem sobie, Boże, żeby wszystko mi się zgodziło, to o czym ja sobie <laughs> osobno wymyśliłem, a on gdzieś tam daleko e, tworzył e, za, za oceanem, ale na szczęście, na szczęście e, wszystko się e, udało. E, opera przez długie lata, zresztą myślę, że i do dziś dnia jest utrzymywana w repertuarze opery lwowskiej. Z tą e, operą e, teatr gościł w Teatrze Wielkim Operze Narodowej w Warszawie. Tam była zaprezentowana, również Mojżesz był prezentowany oczywiście w Kijowie. Mojżesz był również prezentowany w Zielonej Górze, Poznaniu, więc część widzów mogła zobaczyć to nasze wspólne dzieło.
Takim tradycyjnym pytaniem do wszystkich twórców to jest pytanie, nad czym teraz pracujecie?
Ja Powiem szczerze, że ja myślałem, że ja będę miał chwilę spokoju teraz, ale okazuje się, że czerwiec nie daje mi spokoju, bo już dosłownie za kilka dni przygotowujemy to, ale to jest jakby wspólny, wspólny pomysł, wspólny plan, bo w Lwowie działa również taki kabaret bardzo lubiany przez lwowiaków, tego, który zainicjował Sławomir Gowin, i rocznicę urodzin Mariana Hemara we Lwowie chce uświetnić, powiedziałbym, żeby posadzić pamiątkowe drzewo orzechowe gdzieś tutaj w którymś z parków, no i będzie jakby takie rocznicowe spotkanie poświęcone urodzinom Mariana Hemara. Ja właśnie jeden z fragmentów tego wiersza muszę, <laughs> zresztą z wielką chęcią, zarecytować, więc muszę kolejny raz się przygotować do tego. Poza tym, poza tym w końcu marca odbywają się wieczory, wieczory fredrowskie. Ciągle mamy rok fredrowski, wielką rocznicę naszego wspaniałego dramatopisarza, więc jeden z takich wieczorów fredrowskich, na których będzie zaprezentowany monospektakl na bazie pamiętników Fredry trzy po trzy, będzie zaprezentowany tutaj we Lwowie. Ten spektakl jest w wykonaniu Wiktora Lafarowicza na bardzo interesującej scence we Lwowie, w obecnym teatrze imienia Kurbasa, ale przed wojną to była scena takiego kabaretu Bagatela, a po wojnie, po wojnie, w czasach radzieckich, tam był tak zwany obwodowy Dom Twórczości Ludowej i tam odbyły się pierwsze nasze miejskie, powiedziałbym, spektakle prezentowane już w ramach jakichś przeglądów zespołów artystycznych miejskich. I na drugi dzień dwudziestego czwartego jesteśmy zaproszeni przez Stowarzyszenie i środowisko Polaków w Iwano-Frankowsku, w Stanisławowie i pojedzie trzy po trzy, pojedzie do Stanisławowa. Więc to są naj, najbliższe plany, a później może, może jakiś krótki, e, krótki odpoczynek. E, Ja myślę o tym, żeby pan pyta o planach. Właściwie w, w tej sytuacji, która jest e, takiego troszeczkę, powiedziałbym, teatru, który się zjeżdża i rozjeżdża, bo przecież, przecież w tym spektaklu w kartotece Przyjechali moi aktorzy z Polski, żeby wziąć udział, którzy na stałe mieszkają w Polsce, ale nie zrywają swoich kontaktów. Więc ja w tej chwili muszę pozbierać się z myślami i pomyśleć, jak ci, którzy mogą dojeżdżać i poruszać się, jak można ich obsadzić w przyszłym przedstawieniu. Jeżeli chodzi o repertuarowe plany, ja e, chciałbym wrócić do jednego swojego pomysłu, które kiedyś zrealizowałem w sześćdziesiątym ósmym roku jako e, człowiek trochę młodszy, ale chcę wrócić do poezji Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego i być może Wieczór Poezji będzie taką kolejną, najnowszą propozycją.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego.
Polski Teatr Ludowy, jako każdy teatr, mimo stereotypu miejskiego, że teatr to jest miejsce wyłącznie dla inteligencji i dla czegoś takiego szczególnego, mimo tego, że jest miejscem szczególnym, jest rzeczywistością, która ciągle się rozwija. Jeden z moich znajomych, syn moich znajomych, który grał w Teatrze Polskim Ludowym Lwowskim i który swoją przyszłość zamierza związać z teatrem, planuje kontynuować studia już po maturze w kierunku teatralnym, aktorskim. I to dla mnie jest takim znakiem, że ta rzeczywistość jakby wciąż żyje, rozwija się, napędza. Ja właśnie tego rytmu, tempu, sprzyjających okoliczności życzę dla Pana w twórczości reżyserskiej, aktorskiej, dla, dla Pana teatru. No, trzymam kciuki, aby te najbliższe plany były zrealizowane jak najprościej. <laughs> No i też w przyszłości nowych, nowych osiągnięć i nowego życia, jakby tam w nowych czasach.
Dziękuję bardzo. Czasy mamy niełatwe, ale no, będziemy próbować, próbować zmierzyć się z tymi trudnościami. Zresztą e, ja, e, mając świadomość e, w ogóle, że teatr to nie jest spokojne życie, <laughs> niestety, ale no taką wybrałem, to znaczy ja wybrałem taką drogę, ale widzę, że, że my wszyscy jakoś zdajemy sobie sprawę, że to nie są, to nie jest strefa łagodności, są czasem wielkie trudności, są nerwy, są, powiedziałbym, emocje, no ale tak to wygląda. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan Zbigniew Chrzanowski, reżyser i kontynuator, motor Teatru Polskiego Ludowego we Lwowie, małego, wielkiego teatru, nie boję się tego słowa, teatru z ulicy Kopernika.
Lwów dzisiaj w Radiu Kurier Galicyjski.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego piątego realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Publikacja wyraża лише погляди авторів і не може бути ототожнювана із офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Республіки Польща та Фонду «Свобода і демократія».